Swiat U S A, amerykański system zabezpieczeń rajem dla hakerów. Zapowiedzi państwowych urzędników są niewiarygodne, a system internetowy, który miał obsługiwać Obamacare, nadal nie działa nie tylko bezawaryjnie, ale i bezpiecznie. Ostatnie doniesienia mediów mówią o notorycznych włamaniach hakerów na strony internetowe. Pułapka jest prosta. Przy logowaniu się na stronę ubezpieczenia zdrowotnego system żąda informacji dotyczących kart kredytowych i bankomatowych oraz numerów pinów i A T M. Stąd też droga wprost z healthcare kropka gov do wyczyszczenia konta. Zapewnienia strony rządowej, że cała operacja jest bezpieczna, budzą mieszane uczucia. Eksperci twierdzą, że niestety zabezpieczenia, jakie zastosowano na stronie, być może gwarantują bezpieczeństwo dokumentom administracyjnym, ale absolutnie nie są bezpieczne dla korzystających z Obamacare. Ich zdaniem tak naprawdę to na stronie, z której docelowo mają korzystać miliony Amerykanów, nie stworzono żadnych, nawet minimalnych systemów zabezpieczających, a funkcja płatności kartami kredytowymi nie została jeszcze nawet zbudowana. Pracodawcy i pracownicy mają coraz więcej wątpliwości w sprawie Obamacare. Awarie techniczne, czas oczekiwania i kwestie bezpieczeństwa póki co ich zdaniem nie są godne zaufania. Nawet oficjalne wystąpienie dyrektora administracyjnego systemu, który zwrócił się do pracowników o natychmiastowe usunięcie wszystkich niedociągnięć, przyjęto z dość dużą rezerwą. W piątek lotem ptaka obiegła wszystkich wiadomość o hakerskim włamaniu. Użytkownicy serwisu Obamacare otrzymali komunikat o wpisaniu nieprawidłowego hasła, potem automatycznie byli przerzucani na stronę z informacją zapomniałem hasła i tu od razu użytkownik był proszony o podanie osobistych danych wrażliwych, a w szczególności o numer karty kredytowej i PIN A T M. Byłem prawie pewien, że to podstęp, więc zadzwoniłem do biura obsługi klienta, powiedział mediom anonimowy informator. Po stu trzech minutach obsługa systemu potwierdziła, że było to rzeczywiście oszustwo. Według informacji, na które powołują się amerykańskie media pochodzących z wiarygodnych źródeł, wielu Amerykanów, którzy korzystali z systemu Obamacare, może nawet nie wiedzieć, że padli ofiarą hakerów. Wbrew zapewnieniom obsługi serwera, który utrzymywał, że zabezpieczenia są mocne i włamanie się tutaj będzie mokrym snem hakera, oblani potem budzą się odpowiedzialni za system zabezpieczeń. Spać spokojnie też nie mogą i owszem, rządowi informatycy. Według ekspertów jedna na cztery aplikacje albo nie przechodzi do ubezpieczycieli, albo się dubluje, albo zawiera poważne błędy w udostępnionych formularzach. Firmy ubezpieczeniowe mają w najbliższym czasie otrzymać osiemset trzydzieści cztery formularze z zapisami systemu healthcare kropka gov gotowymi do komputerowego odczytu. To właśnie w tych zapisach mają się znaleźć najistotniejsze informacje na temat rejestrujących się osób, samych ubezpieczeń i wyborów opcji ubezpieczeniowych. Bez tych informacji nikt nie będzie wiedział, ile tak naprawdę osób korzystać będzie z taniej opieki medycznej gwarantowanej przez Obamacare i jakiego rzędu środki potrzebne będą, by zabezpieczyć te usługi.
W ogólnym chaosie na razie nie ma metody na sprawdzenie swoich świadczeń, które mają już obowiązywać w styczniu. Najbardziej wiarygodną metodą w tej sytuacji, jak mówią ubezpieczyciele, jest opłacenie składki i żądanie u swojego agenta potwierdzenia zgodności wszystkich świadczeń. Taka weryfikacja dotyczy osób, które zapisały się w systemie w październiku i listopadzie. Zresztą prawie wszyscy ubezpieczyciele stoją na stanowisku, że osobisty kontakt każdego Amerykanina z wybraną przez niego firmą ubezpieczeniową jest wręcz konieczny, by w razie potrzeby korzystanie ze wszystkich wybranych opcji ubezpieczenia było możliwe i nie przedłużało się z powodu braku dokumentów czy innych niewyjaśnionych okoliczności. Mój serwis kropka blogspot kropka com.